Siema, siema, tu ja, Pomieszana. Kurde. Więc tak. Chciałam wam pokazać, szczególnie Walusiowi, pracę na konkurs z wełny. Jak widzicie, tu jest takie jakby wieżyczka, ale więcej się nie da. Tutaj, nie wiem, bobek. A na dół. Ui, kupa. Takie, nie wiem. Budowałem to go z godzinę, dopiero co skończyłem, zacząłem nagrywać. I pewnie zastanawiacie się, czemu to jest... Kurde, nie wyjdę. Czemu ta mapa są chmury? Bo ona, nie wiem, też sam. To jest Creative Map, pusta mapa z ziemią. A jakbyście zauważyli, tu już nie można postawić klocka. Maksymalny poziom to jest poziom sto dwudziesty ósmy. Więc do, dobra. Nie wiem, czy mnie było słuchać. Dobra, więc kurwa. Ko- komentujcie, subskrybujcie. Walusiowi to też trzeba dać oczywiście. Nara.